I znowu witamy w programie Ostatnie życie Junkersa. 22 lata na ścianie i Junkers ma ciężkie bytowanie. Co mu się stało, że mu się grzać przestało? Ochoty stracił wszelkie. Połączymy się z siecią i zobaczymy, co on na to.
Tylko mówię, on jest pusty. Nie zalany.
Pusty jest. Suchoty dostał, wody zero. Błędów nie widać. Co się tu dzieje, że on nie szaleje? No i tak to wygląda. Technika sprzed dwudziestu kilku lat. No to jest chyba zaworek napełniający, wymiennik płytowy.
Jest 21 stopni.
Mimo prób nie udało się poluzować tego zaworu napełniającego. Chcieliśmy się wpiąć przez zawór bezpieczeństwa i napełniamy takim sposobem naszego starego Junkersa. Ciśnienie jeszcze nie wzrasta. O. Coś się zaczęło dziać. Pompa nam szumi. No i tu mamy przyczynę naszej usterki, ten piękny zawór. Zawór jest tak piękny, że aż brzydki. Nie przełącza obiegu CO. Ciepła woda użytkowa i po prostu po wielu latach pracy nie chce pracować nam inaczej. Wygląda to tak, jakby to było już stare i wiekowe.
To ma prawo.
Tak wygląda pan zaworek. Tu membrana. I ma już przez swój wiek styrana. I to ma przełączać obieg CO, ciepła woda użytkowa.